Wakacje. Czas beztroskich chwil i odpoczynku. Kto z nas nie był na kempingu czy polu namiotowym? Czas płynie wolniej, a nasze wewnętrzne akumulatory ładują się do pełna. Lecz czasem los pisze tragiczne scenariusze, nawet dla pozornie błahych historii. Witaj na kanale Świat Katastrof, ja jestem Damian i zapraszam Cię do wysłuchania historii o tragedii na kempingu w Los Alfaques. jedenastego lipca minie czterdzieści siedem lat od jednej z największych katastrof w historii hiszpańskiej turystyki. W pobliżu hiszpańskiego kempingu Los Alfaques eksplodowała ciężarówka przewożąca ciekły gaz. W efekcie piekielna kula ognia pochłonęła wszystko wokół i zabiła ponad dwieście osób, głównie zagranicznych wczasowiczów. W wyniku wybuchu cysterny z propylenem na miejscu zginęły sto trzy osoby. W kolejnych dniach zmarło sto czternaście osób z poważnymi oparzeniami sięgającymi do dziewięćdziesięciu procent powierzchni ciała. Rok później zidentyfikowano wszystkie ciała ofiar z wyjątkiem dwóch. Około godziny jedenastej rano, jedenastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, wypełniona ciekłym propylenem, jest to niebezpieczny, bardzo łatwopalny gaz, ciężarówka Pegaso należąca do firmy Cisternas Reunidas opuściła fabrykę Enpetrol w Tarragonie. Pięćdziesięcioletni kierowca Francisco Ibernon Villena musiał dostarczyć ładunek do Puertolano i pomimo sporej odległości nie miał zwyczajowego zmiennika. Samochód został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i nie miał zaworów bezpieczeństwa, które obecnie standardowe nie były wymagane w momencie wypadku. Cysterna zgodnie z zaleceniami mogła pomieścić dziewiętnaście, ponad dziewiętnaście ton gazu, ale według ekspertów była wypełniona dwudziestoma trzema i pół tonami propylenu. Okazało się, że była to powszechna praktyka w tamtym czasie i paradoksalnie wcale nie była uznawana przez biegłych za główną przyczynę katastrofy. Skłaniano się do hipotezy, że strukturę ścian cysterny mogły uszkodzić przewożone wcześniej inne, agresywne chemikalia. Po opuszczeniu fabryki ciężarówka minęła San Carlos de la Rapita, gdzie tysiące ludzi wypoczywało na wakacjach, a około godziny czternastej trzydzieści dotarła w pobliże kempingu, czyli na sto pięćdziesiąty dziewiąty kilometr drogi N trzysta czterdzieści łączącej Barcelonę z Kadyksem. Prawdopodobnie upał i przeładowanie cysterny bez zaworu bezpieczeństwa spowodowały wyciek gazu na środku drogi około stu metrów od kempingu i jej eksplozję. Ciężarówka rozpadła się na dwie części. Kabina i przednia część cysterny nadal jechały, podczas gdy tylna została odrzucona do tyłu i uderzyła w restaurację.
dwieście metrów od miejsca eksplozji. Propylen rozprzestrzenił się w kierunku kempingu. Biała chmura gazu spowiła okolice i zapaliła się, osiągając, uwaga, temperaturę około dwóch tysięcy stopni Celsjusza. Nastąpiły kolejne eksplozje. Turystyczne butle z gazem, zbiorniki paliwa w autach i inne łatwopalne materiały, które znajdowały się na terenie kempingu, zamieniły miejsce w scenę z piekła rodem. W momencie wybuchu na kempingu Los Alfaques przebywało około osiemset osób, w tym wielu obcokrajowców, chociaż kemping mógł pomieścić oficjalnie dwieście sześćdziesiąt osób. Obok kempingu znajdowało się dwanaście domów mieszkalnych oraz nocny klub. Szczęśliwie, budynek znajdujący się w pośrodku pola namiotowego spełnił rolę zapory i zapobiegł rozprzestrzenieniu się kuli ognia na cały obszar. Ofiary były głównie obywatelami Niemiec i Francji. Zginęli również Belgowie i Brytyjczycy. Katastrofa wywołała poruszenie w całej Europie. Przez wiele miesięcy hiszpański zespół specjalistów pracował nad identyfikacją ciał. W chwili tragedii kemping nie prowadził ewidencji swoich gości. Pierwsza lista zaginionych została stworzona z pamięci właściciela obiektu. Większość ciał była w fatalnym stanie. Pierwsza ekipa ratunkowa, która pojawiła się na miejscu w stresie, ale przy najlepszych chęciach, utrudniła identyfikację ofiar. Przykładowo, oznaczono arbuza i szynkę jako ludzkie szczątki, a ciała od razu zgromadzono w jednym miejscu, nie odnotowując lokalizacji ich odnalezienia. Na przykład z jakiego pojazdu zostały wyjęte, co pomogłoby w ich identyfikacji. Spalone zwłoki zbierano z morza i plaży. Ucieczka w kierunku wody, która według relacji świadków zaczęła się gotować, okazała się złą decyzją. Wiele ofiar znaleziono w pozycji siedzącej, ponieważ katastrofa zaskoczyła ich w porze obiadu. W identyfikacji ostatecznie pomogła dokumentacja dentystyczna ofiar. Analiza D N A nie była wówczas tak powszechna jak dzisiaj. Natomiast problemem były dzieci, a bardziej identyfikacja ofiar, które były dziećmi. Zazwyczaj dzieci w tamtych czasach nie miały jeszcze historii leczenia stomatologicznego. W styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku sześć osób stanęło przed sądem prowincjonalnym w Tarragonie. Poszkodowani, którzy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku otrzymali łącznie około sto sześć milionów euro, uwzględniając dzisiejszą inflację, wycofali indywidualne pozwy. Dwie osoby z fabryki Enpetrol, gdzie ciężarówka została zatankowana, zostały skazane na rok więzienia za zaniedbanie. Cztery osoby z Cisternas Reunidas, który był właścicielem Enpetrolu, zostały uniewinnione. Wyżsi urzędnicy z Enpetrolu, którzy byli powoływani jako świadkowie, nie zostali oskarżeni i ostatecznie nawet nie zeznawali w sprawie. Katastrofa doprowadziła jednak do zmian w przepisach bezpieczeństwa dotyczących transportu towarów niebezpiecznych. Spowodowało to również wprowadzenie nowych zasad dotyczących ruchu drogowego, zaostrzenia przepisów dla kierowców nowych norm dotyczących załadunku i rozładunku towarów, programów kontroli zbiorników gazu, a w niektórych przypadkach weekendowego zakazu transportu materiałów niebezpiecznych. A już na sam koniec fragment filmu Raj w płomieniach. Prawdopodobnie tak mogło to wyglądać. Bardzo Ci dziękuję, że obejrzałeś do końca dzisiejszy odcinek. Jeżeli materiał Ci się spodobał i doceniasz moją pracę, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Do usłyszenia w następnych odcinkach.